Siemaneczko Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj coś, czego nie było bardzo dawno na tym kanale, czyli po prostu draft. Z racji, że jutro jest finał Euro, to uznałem, że zrobimy sobie taki właśnie drafcik finału Euro. E, jeśli ktoś zrobił taki draft wcześniej przede mną, to nagrywam to jedenastego lipca o godzinie siedemnastej czterdzieści sześć, więc jest to film tak zwany na zapas, więc jeśli ktoś zrobił, to sorki. E, no i taki luźny drafcik, proszę Państwa, mam nadzieję, że coś fajnego się nam uda skleić. Oczywiście finał to jest Hiszpania kontra Anglia, jeśli ktoś nie wie, a powinien wiedzieć, bo to będzie tak zwane meczycho. E, i co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, a my lecimy do draftu, ale zanim drafcik, to kuponik. No więc moi drodzy, jak dobrze wiecie, jak dobrze wszyscy wiemy, przed nami finały Copa America oraz Euro. Tak naprawdę jest to temat tego odcinka. No i myślę, że na sam koniec tych właśnie dwóch turniejów pora zrobić jakiś fajny kuponik. Oczywiście stawiałem na Betclicu, oferta dla osób pełnoletnich. W opisie i w przypiętym komentarzu możecie pobrać aplikację Betclica oraz wykorzystać kod ALVIN. Wszelkie szczegóły macie właśnie podane tam niżej. Na Betclicu ciągle trwają dwie promocje, czyli bezpieczny wynik, czyli krótko mówiąc, drużyna, na którą postawiliście, wygrywa dwoma bramkami, to zakład macie rozliczony jako wygrany, niezależnie od wyniku. No i oczywiście gra bez podatku. Więcej szczegółów, jak mówiłem wcześniej, znajdziecie w opisie, a my lecimy z kuponem. Pierwszym meczem będzie oczywiście finał Euro. Ja osobiście stawiam na Hiszpanię po kursie dwa czterdzieści jeden. Nie będę ukrywał, bardzo im kibicuję. Mam nadzieję, że dowiozą. Następnie w meczu o trzecie miejsce Kanada kontra Urugwaj dajemy tutaj sobie czysty Urugwaj po kursie jeden pięćdziesiąt sześć, a w finale Copa America Argentyna z Kolumbią robimy sobie tak zwane My Kombi i stawiam, że wynik meczu to będzie Argentyna oraz powyżej półtora bramki po kursie dwa osiemdziesiąt jeden, a łączny kurs wynosi dziesięć przecinek pięćdziesiąt. Więc to są oczywiście moje typy, absolutnie nie musicie się nimi kierować, to są tylko moje przypuszczenia. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie, wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie oraz w komentarzu, a my lecimy z drafcikiem. Więc moi drodzy, przejdźmy do drafciku. Dawno nie układałem, w sensie dawno sam nie układałem, bo zwykle ktoś inny mi układa. Więc lecimy, żeton draft, mam tych żetonów jeszcze z dziesięć, także na spokojnie możemy sobie zrobić dziesięć potężnych draftów. Jaką formacja, jaka formacja mi tu najbardziej pasuje? Chyba najbardziej będzie mi tu odpowiadało cztery cztery dwa, tak mi się wydaje, bo no niby jest cztery trzy trzy fałszywy, ale kurczę, czy ja chcę grać z fałszywym napastnikiem? Chyba nie. Chyba chcę zagrać cztery cztery dwa. Zrobimy sobie właśnie coś takiego i zobaczmy, czy będzie Anglik, czy będzie też Hiszpan. Nie ma żadnego z nich, więc myślę, że możemy po prostu w, tam, w takim wypadku po prostu brać najlepszą kartę tak naprawdę, żeby ten draft miał jakikolwiek sens, więc to będzie Lothar. Lothar Matthäus, świetna karta na środek pola, napastnik. To jest bardzo ważna pozycja. Pozycja, która... Okej, <laughs> okej, dobra. Jest Ronaldo, jest Haaland, jest Morgan. Wiecie co, możemy zrobić taki, taki mały, że tak powiem, twist, bo tak mi się przypomniało, że nie tylko jest finał Euro, jeszcze jest finał Copa America, więc możemy brać i też, jeśli nie będzie do wyboru Hiszpana lub Anglika, to weźmiemy sobie też Kolumbijczyka lub też Argentyńczyka, nie ma żadnej z tych kart. Nazario dziewięćdziesiąt osiem, <laughs> przepotężna karta. No szkoda, że teraz nie nagrywam wojny draftów, bo byłoby całkiem śmiesznie, ale jest Nazario, którego na pewno stestujemy. No, mi się już ten draft bardzo podoba. Więc moi drodzy, cztery jednak narodowości sobie weźmiemy. Mamy Niemcy, mamy Anglię. Kurczę, no jest Müller, ale musimy zgodnie z tym draftem wziąć pana Solanki, który niestety nie ma żadnego playstylu, ale myślę, że taki duet Solanki-Nazario to jest coś, co każdy na pewno chce zobaczyć, więc pewnie, czemu nie. Zobaczmy, kto będzie tutaj pomagał w środku pola Lot- Lotharowi Matthäusowi.
Eee, jest Anglik, jest pani Zelem. No dobra, jest to teoretycznie lepszy możliwy wybór, więc spoko. Ma szopa, ma bateryjkę, ma pineskę. Bardzo przyjemna karta, jestem jak najbardziej zadowolony. Dobra, na razie ten drafcik wygląda całkiem solidnie. Przejdźmy na lewą stronę, może jakiś, kurczę, ciekawy zawodnik jest Nico Williams. No i tylko Nico Williams. Jestem też również zadowolony. Fałszyki, przyspieszenie, flair, spoko, bardzo przyjemnie to wygląda. Mam nadzieję, że pan Nico Williams razem z Yamalem ładnie tam sobie będą świrowali boki obrony Anglii. Prawa strona, może jakaś Argentyna dla odmiany, jest Kolumbia, czyli musimy wziąć Cuadrado, którego niezbyt lubię po tym, co zrobił. Kapitan Juventusu w Interze, ale no cóż, no niech będzie Cuadrado, no raczej nie będę nim grał, chyba że, znaczy będę musiał nim grać, jeśli oczywiście nie będzie kogoś lepszego, ale zobaczymy, moi drodzy. Lewa obrona, zobaczmy, co my tu mamy ciekawego. Jest Luke Shaw, a no jest jeszcze Verdonk. A Holandia przecież nie jest w finale. No musimy wziąć Luka Shawa niestety. Normalnie wziąłbym Cancelo, no ale zgodnie z zasadami to musi być... No, no co ja gadam, wziąłbym przecież Cacho i Tots. Ale no nic, no takie zasady, proszę państwa, nie? Tak się wylosowało. Generalnie myślę, że nikt się z was nie obrazi, jeśli będę grał Nazario, a nie jakimś innym zawodnikiem z Anglii, czy też z Hiszpanii. No jak Nazario to jest taka karta, która trzeba ją testować, więc taka karta Joker, o. Uznajmy, że kartą Jokera jest Nazario. To jest non-stop wymyślam nowe zasady w tym odcinku. I to jest jedna z tych zasad. Środek obrony, zobaczmy, czy będzie jakiś niesamowity zawodnik, jest Diallo z Juventusu. Mamy Hiszpanów, jest pan Eric Curbelo. No weźmiemy tego, weźmiemy tego Curbelo, bo ma cień, osiem cztery tempa, nie? pięć słabszej nogi. Wow. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Kolejny zawodnik na środek obrony Maldini, Gvardiol, Hincapi. Nie ma żadnych zawodników, których potrzebujemy. No chyba wezmę Maldiniego, mi się wydaje. No jest ten Hincapi, ale wolę mieć kogoś wyższego, więc Maldini ujdzie, że tak powiem. Prawa obrona, zobaczmy coś ciekawego. Jesus Navas, Alberto, Lamptey i D. To oczywiście Jesus Navas, dziewięćdziesiąt sześć ratingu, w ogóle jaka karta zajebista, wrzutki, szlaczek, kurczę, no to jest karta pięć na pięć, ja pierdzielę, potężny jest ten Navas. I na bramkę oczywiście chcielibyśmy kogoś naprawdę dobrego, jest Di Gregorio, najnowszy, najnowszy transfer w Juventusie. Oczywiście bierzemy pana Gadza, nie powiem tego słowa. E, dobra, całkiem przyjemny drafcik, jedynie tutaj nie pasuje nam e, Maldini i Lothar tak naprawdę i cała reszta jak najbardziej ma sens, więc zobaczmy, co nam tutaj sypnie w rezerwach, szanowni państwo. Jest um, McAllister, którego oczywiście możemy wziąć. Będzie zamiast Mateusa, więc nawet, nawet lepiej, bo teoretycznie jest lepszy McAllister, więc może być. Tutaj będzie coś potężnego chyba. Tutaj no, Ronaldinho, no ale musimy wziąć Neville. Musimy wziąć Neville, kurde, no taki Ronaldinho by się chociaż, chociaż z ławeczki by się przydał, no ale no nic, no niech będzie Neville. Niestety raczej, raczej nie skorzystam z jej usług, że tak powiem. To źle zabrzmiało. Następnie mamy Navas, Parejo, Kaka, Grimaldo, Hood. No kurczę, Grimaldo, wziąłbym Parejo, ale no Grimaldo, kurczę, potrzebuje lewej obrony. No nie możemy grać Shawem na lewej obronie, to musi być Grimaldo. Sorry Parejo, trafiłem ci już czterdzieści tysięcy razy. Niech to będzie Grimaldo po prostu. Wiem, że mniej zgrania, ale muszę mieć lepsze, lepsze boki obrony. Potrzebuję kogoś dobrego na środek obrony, bo Maldini teoretycznie nie powinien się tutaj znajdować. Frankowski, Costinha, Pope. Jest Nick Pope. Czy jak chcę Nicka Pope'a? No wezmę Nicka Pope'a, bo będą śmieszne wstawki, więc niech będzie Nick Pope.
I ostatni zawodnik z rezerw, eee, Cole, okej, jest też Battle. Chyba wezmę, kurczę, Cola mimo wszystko, no bo Battle jest spoko, ale Navas będzie lepszy. No weźmiemy Cola, weźmiemy Ashleya Cola zamiast Grimaldo. Mogłem tego Parejo wziąć jednak, no ale nieważne. Przejdźmy od bramkarza, bo raczej bramkarza innego nie będę tutaj korzystał, jest Jaszyn, no tutaj Martinez będzie wzięty oczywiście, bo takie są zasady, szanowni państwo. Następnie Tavernier, o, ale Tavernier, kurczę, no on mi się nie przyda, nie, Argentyńczyków też żadnych nie ma, wezmę Taverniera oczywiście. Następnie obrona, szanowni państwo, co my tu mamy? Eee, no muszę wziąć, <laughs> muszę wziąć Brajdę. Środek pola, co my tu mamy? Adams, Diaby, Talisca, tutaj dosłownie możemy... Ty, w sumie ten Adams dobry, weźmiemy na ławeczkę. No teoretycznie potrzebuję kogoś na środek obrony, no bo jest ten Maldini, ale chyba już lepszego środkowego obrońcy nie dostanę. Chociaż Mateusz chyba może być S O, nie? Może być, ale on jest Niemcem. To czemu się w ogóle podjarałem, nie wiem. Niby Shaw może być na S O, no musimy to zrobić, no zgodnie z zasadami musi być <laughs> środek obrony, to, to nie wygląda dobrze, absolutnie. Dobra, następny zawodnik, może jakiś ktoś ciekawy tutaj na środek pola, Pires, Ronaldinho. Ale musimy wziąć Putellas, proszę państwa. No nie, nie jest to zły wybór, ale niestety nie możemy jej dać chyba na żadną pozycję, bo Putellas może być P P? No nie może być P P, musi być Cuadrado ciągle, kurcze pieczone, no jakiś inny, inny skrzydłowy by się przydał tutaj. Jest Sancho, no musimy wziąć Sancho, albo też Adebayo. Eee, no wezmę Sancho, tak z szacunku dla niego. A ostatnim zawodnikiem ktoś na środek obrony na przykład, niestety nie. Bierzemy Gakpo, najlepszy strzelec Holandii. No dobra, oprócz tego, że jest Nazario, który oczywiście jest tak zwanym jokerem w tym drafcie, jest naprawdę całkiem spoko drafcik. Niestety ten środek obrony bardzo mnie martwi. Wydaje mi się, że no niestety pan Curbelo oraz Shaw to nie jest najlepszy wybór na środek obrony, ale myślę, że Nick Pope poradzi sobie z tym wszystkim. Żeby nie było łatwo, Maldiniego zostawiam na rezerwach razem z Mateusem. Panią Putellas pewnie będę wpuszczał zamiast Cuadrado. Tego Taverniera mógłbym dać niby na środek obrony. Pomyślę. Mamy, moi drodzy, oponenta. Myślę, że raczej nasz przeciwnik nie robił draftu finału Copa America oraz finału Euro, no ale zobaczymy, co tam ciekawego skleił. Meret na bramce, Koeman, oj, oj, o. Trochę lepszy składzik, trochę lepszy Nico Williams, kurczę, też przy okazji, no ale dobra. Oby pan Nazario nas doprowadził do chwały w tym drafcie, no bo nie ukrywam, chyba najbardziej na niego liczę z tych wszystkich zawodników. Jest niby ten Nico Williams, no ale kurczę, no ten Williams Make Your Mark byłby lepszym zawodnikiem, no ale zobaczymy. Wiadomo, Nazario nie jest zawodnikiem, który gra w finale Copa America, ale zawsze fajnie jest testować taką kartę. Więc zobaczmy, Nazario, podanko, cyk, piękna akcja, ale Solanki, za wolny. Dobra, teraz zobaczmy Messi kontra Curbelo. Okej, na spokojnie, o kurczę, pieczarka, niedobrze, Borja. A, broni Nick Pope.
Yes, brother.
Wypuści Nazario, ten wypuści sam siebie, podanie, ależ Solanki zagrywa piłkę, zobaczmy, Nazario, sam na sam. Uderzenie z fin... Nie, Nie. Dobra, zróbmy zmiany. E, wejdzie oczywiście Putellas zamiast Cuadrado. No i chyba na środek obrony, kurczę, ten Adams ile ma wzrostu? Metr siedemdziesiąt pięć, kurczę, no niski jest ten chłop. Damy Taverniera zamiast Curbelo, no i no jakoś to wygląda, ale no, no bez rewelacji, wiadomo. No ale na razie, na razie Solanki zostawię, bo nie wygląda najgorzej, no ale... Ale źle, źle w obronie. Borja. Czy przejdzie Lukas Shawa? Świetnie Tavernier. O, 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 Nazario, widzę cię i to jest, to jest gol. Nazario, nie możesz drugi raz tego zepsuć. A może Solanki? Kurde, zepsułem, no. Wypuszczamy panią Putellas, dokładnie, ona jest bardzo szybka. Leć. Na górze jest Williams. Spróbujmy strzelić. Ach, Williams. Oj, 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 nie było spalonego. Ashley Cole, musisz tutaj poradzić sobie z Totti Messim, wiesz? Dziękuję. Musimy tego Nazario wreszcie odpalić, bo kurczę, to jest niemożliwe, żeby mając Nazario taką kartę zajebistą, nic z nim nie robić, no. Się jeszcze okaże, że Solanki będzie lepszym napastnikiem w tym meczu niż Nazario, nie? To jest bardzo możliwe, że tak się wydarzy. Spokojnie. O, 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 tego się nie spodziewałem. Stój. Okej. I Nazario. Pro. No ale czemu ten Koeman mi wszystko zabiera, no? Wszystko zabiera, a Holandii do finału jakoś nie zabrał. Pyk. Williams. Uderzenie z fałszy. Inny bramkarz niż Meret by to obronił, ale dobra, możemy korzystać z tego, że gość ma na bramce Mereta. Jak najbardziej świetny gol. jeden do zera. Kurczę, powiem szczerze, mogłem dać na skrzydło tego Navasa w sumie, tak teraz myślę. O, dobra, to jak, jak przejdziemy pierwszy mecz, to Navasa damy na skrzydło, a na prawą obronę pójdzie Tavernier. To jest świetny plan, ja jestem geniuszem.
I am Jose Mourinho.
Dobra. Oj, kolego, misiu kolorowy. Dobra, Nazario ma podcinki, zobaczmy, czy wyjdzie z bramki. Nie wyjdzie, a ta podcinka była... Ja po prostu chciałem stestować playstyle z, z podcinkami, bo nie grałem, nie grałem jeszcze nigdy z zawodnikiem, co ma podcinki i chyba już nie będę robił tych podcinek, więc warto, warto było spróbować, prawda? Okej. Dobra, dobra, dobra. I Solanki. O, ale on rozdaje piłki. Dobra, Putellas. Cyk. Fineska Nazario. dwa do zera. Mamy Rage Quit. Mamy drugą rundę. Alisson, Jimenez, Di Marco, Rodri, Abili, Ribery, Francescoli, Haaland na ataku. No dobra, dosyć mocny składzik, ale myślę, że proszę państwa, my możemy na luzie wygrać ten mecz. Solanki, proszę zobaczyć, jakie opanowanie. Matko Boska, Solanki. Niestety ma trzy sztuczek, myślałem, że ma cztery. Solanki, Nazario, Fineska. jeden zero. Szanowni państwo, ależ współpraca tutaj. Dobra, oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, yy, zrobimy tak. W ogóle ja nie muszę nawet zrobić, patrzcie, to jest genialne. Cuadrado idzie na P O, Navas na skrzydło i znowu Tavernier idzie na środkową obronę. Ja jestem genialny.
I am Jose Mourinho.
Się ogarnąć w defensywie. Kłopoty, Erling. Rodri. O Jezu, no on ma petardę w nodze, ale na szczęście troszkę mniej precyzji. Jest i Navas na skrzydle, zobaczmy, co on tutaj <laughs> zrobi. Leci Navas, jest bardzo szybki. pięć na pięć. Ale jest też Ashley Cole, Nazario, może jakaś tutaj główeczka czy coś. Czy Nazario ma w ogóle... On nie ma główek na tej karcie, o matko boska. Ja tutaj zagrywam na główkę, a ten nie ma playstyle do główek. I Luke Shaw, Boże, nie no, chłopie, złoty Luke Shaw to jest chyba w mecie gry na to wychodzi. Cyk. I Cuadrado tutaj, proszę bardzo, się uwolnił, jak za starych dobrych czasów. Zobaczmy, Cuadrado będzie tutaj podawał, ale jest Di Marco, no niestety Di Marco tak łatwo, kurczę, się przejść nie da. Pyk, Navas.
Luke Shaw po postanowił, że trochę utrudni tutaj życie Navasowi. Niestety są w tej samej drużynie, no ale to jest taki mały szczegół. Nie, i teraz wypuszczamy Nazario, może coś tutaj zrobi fajnego Nazario. No nie, no Carlos cię kasuje, to jest Nazario dziewięć osiem przecież, no. No powiem szczerze, na razie ten Nazario, no dopiero drugi mecz, ale powiem no tak szczerze, dupy nie urywa, no może się jeszcze rozkręci, ale na tak jakby miał na niego wydać pieniądze, to bym się, kurczę, no obraził, powiem szczerze, no ale zobaczmy. Williams wypuszcza Nazario, może teraz. Zobaczmy. Uderzenie na zielono. No nie wygląda to dobrze póki co niestety. Diabili, ona ma szlaczek, ona ma szopa, to jest naprawdę niebezpieczna karta. Luke Shaw niestety nie zdąży. Nick Pope. Ruszyłem się.
Nick Pope! Yes, brother.
No ładnie, dobra, Solanki. Wypuści Nazario, może coś tu wreszcie zrobi. Nazario. Ja to chyba zepsułem. Kurczę, no tak się dziwnie ruszył tym bramkarzem. Dałem się nabrać tutaj niestety. Niedobrze, Pellistri. Kłopoty, Cuadrado, ależ tutaj profeska w obronie. Solanki, pokaż. Udowodnij hejterom, leć. Szybszy niż Di Marco, on to robi, on to robi, on to kończy. Źle, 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 będzie podawał na Tapina niestety. To będzie bramka. No ładnie porobił tutaj, muszę przyznać, no ale... I robisz greedy. O, to nie był dobry pomysł, koleżko, to naprawdę <laughs> nie był dobry pomysł. O, o kurde, nie, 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 to było dziwne. Broni Pope, ej, to było tak dziwne, dziwne zejście, że aż jestem pod wrażeniem. I pół leci Cuadrado. Ale komu ja mam podać? Tu jest niby Nazario, no zobaczmy. Czy wreszcie to coś zrobi? Nazario. Zablokowany niestety. No coś ten Nazario się nie może tutaj przełamać. Tam był faul. I Solanki. No. On wszystko wie. To, to, to będzie tapin. To będzie tapin, słuchaj. Kurde, no do Nazario chciałem podać na tapina. No tylko co ja z tej ławki wprowadzę, no. No mam te Putellas niby. No ma ona pięć na pięć, Williams ma gwiazdki, cztery na pięć. No wezmę tam tą Putellas na lewą stronę. No coś ten Williams jest niewidoczny, może coś to zmieni. Musimy trochę wzmocnić ofensywę. O, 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 uwaga, patrzcie to. Cyk. I to jest gol. To jest bramka.
Co ty robisz, człowieku? No czy cię pojeba?
Nie komentujmy tego strzału. Solanki. Tak jest. Wypuści. Na was! pięć na pięć, to musi być gol i to musi być zrobione greedy. No to jest, tak, to jest taka reguła, to już zapisane jest w tak zwanym regulaminie w F C dwadzieścia cztery. Jak robisz greedy, znaczy jak oponent zrobi greedy, to musisz również zrobić greedy. No tak już jest zapisane w tak zwanym kodeksie. Mamy dwa jeden, pięknie na was. Pyk, dobrze. Putellas i dla widzów. Próbowałem. Możemy podać tutaj. Solanki znajdzie Nazario i proszę państwa, jak on do tej bramki wszedł, ale... Jezus Maria, no co za... <laughs> No dobra, no szanuję, bo tak można robić. Ale co mu się nagle ubzdurało, że do bramki wchodzi? Co to jest liga elitarna? So, <laughs> o Jezus Maria, jak łatwo. Dawaj. Solanki, cyk. No za bardzo chciałem tego Nazario, ale się z Putellas.
No, dawaj, dawaj, jest! <laughs> O, jest! Za łatwo, proszę państwa. Pani Putellas na trzy do jednego po zrobieniu chyba sombrero. Trochę oplułem, troszkę oplułem, zgadzam się. Dobra, McAllister dla widzów. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że on ma power shoty. Jakby to siadło. Jezu, ale ten Nazario, no nie jestem zadowolony z niego dzisiaj, kurczę, no. Strzelił bramkę czy tam dwie, ale jak sobie pomyślę, ile on kosztuje, jakie ma staty. No aktualnie, kurczę, Solanki po prostu... O, o. Aktualnie Solanki go zjada. Generalnie, no ale dobra, no bo zostało, kurczę, to, to głupia bramka przy okazji, ale dobra. dziewięć minut, nie straćmy więcej bramek, albo najlepiej strzelmy jeszcze jedną, bo tak, kurczę, chciałbym jednak być w trzeciej rundzie, a nie, nie odpaść w drugiej. Dośrodkowanie, Nazario. Jakby ja nie wymagam nie wiadomo czego, ale to jest karta dziewięć osiem. To jest karta warta potężne pieniądze. Ja bym chociaż chciał celny strzał po takim czymś. Mamy rundę trzecią, mecz dosyć ciężki, ale na szczęście tutaj geniusz głównie pana Taverniera tutaj nas uratował. Zobaczmy, jakie były oceny tego meczu, bo naprawdę wydaje mi się, że najlepiej zagrał chyba ta Solanki. Dokładnie, czemu ja powiedziałem Taverniera? Chodziło mi o Solanki oczywiście. Solanki, zawodnik meczu, Nazario ledwo siedem cztery. Posrane. No ale mamy półfinał. No to moi drodzy, półfinał. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało tym razem. Wydaje mi się, że może być, kurczę, troszkę trudniej. Chyba gramy z Polakiem w ogóle. Flekken na bramce, De Ligt, Lukumi, Bentancur, Rivaldo, Ronaldinho, Vinicius, sporo Brazylii. No dobra, moi drodzy, to robimy klasyczne zmiany i mam nadzieję, że będziemy w finale. Dobrze, Vinicius Junior, czy będzie tutaj tak zwany tapin szukany? Kłopoty pod polem karnym, czy tutaj może być uderzenie Rodrigo? Oj, nie trafił na zielono. O, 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 Nawasik, witam ślicznie. Dawaj, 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 dawaj. Nie było to potrzebne, ale okej. Nazario, pokaż. Wreszcie! Bentancur go tutaj na luziku wyjaśnia. Tapin. Broni Pope. O, Cuadrado. On musimy komuś podać tutaj koniecznie. Solanki. Dobra, on to robi. Solanki! Na zielono mogłoby siąść. Proszę. Tak jest. <gasps> Solanki! O kurde. Ej, faktycznie, nie, naprawdę. Z całym szacunkiem dla Nazario, Solanki aktualnie go tak zjada, że to jest hit. Okej, pierwsza połowa za nami, bardzo spocony mecz, na pewno póki co najtrudniejszy z wszystkich trzech, ale Dominik Solanki, on nie zawodzi, on aktualnie daje nam przepustkę do finału. I Solanki. <laughs> Jest niesamowite, nie? Dawaj, na was, na was, na was. Leć. No. Nazario. Uderzenie i wreszcie Nazario, wreszcie on, pięć na pięć, to się musiało skończyć bramką, ale Solanki znowu architektem całej akcji, to on wygrał główkę, na was świetnie podał, ale naprawdę no to jest dla mnie niesamowite, jak zajebiście Solanki sobie radzi w tym drafcie, to jest <laughs> nie, naprawdę, no to jest abstrakcja.
Nie ma spalonego. Niestety Rivaldo, kurczę, tak właśnie się spodziewałem, bo liczyłem troszkę, że będzie spalony, no ale niestety tutaj ładnie mnie tutaj gościu porobił i mamy dwa jeden, szanowni państwo. Niedobrze, Vinicius dostał miejsce, tylko nie ma komu podać, tam jest niby Ronaldinho na dole, ale chyba mu się nie uda. Uderzenie, dobrze, tam nie faulowałem, bo byłby troszkę przypał. Vinicius znowu przy piłce. Kłopoty, muszę się ruszyć Pope'em i bronimy. Nie, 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 bez wylewów. O Jezus, ależ było blisko. O, Cruyffik na boisku, Rivaldo, odbitka, Tavernier na szczęście do końca, ale jak widzę, że Johan Cruyff na boisku, to może być troszkę ciężej, kurczę, ale dobra. Ale źle zagrałem w obronie, Rivaldo sam na sam, Pope bez najmniejszych szans. Źle zagrałem w obronie, po prostu niepotrzebnie wybiegłem tam tym Tavernierem bodajże. No i dwa dwa, proszę państwa, mamy remis, mecz się zaczyna od nowa. A może to będzie on, Solanki z główki! Mogłem to uderzyć inaczej. Oj, widzę tego Nazario, Luke Shaw, pięknie. Oj, źle, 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 źle. Strata Solanki. No i Johan Cruyff niestety. No niestety. Di Natale cztery dwa. No wygrywaliśmy kurde dwa zero. To mnie najbardziej boli. To był na pewno najcięższy mecz z wszystkich, które dzisiaj graliśmy. Może jeszcze Solanki tutaj. To jest, chłopie, niesamowity zawodnik, naprawdę. No ale trzy minuty, no dajemy super ofensywny. Nie wiem, czy coś to da. Ostatnia akcja, proszę, jeszcze niech, nie pan sędzia tego nie kończy. Ostatnia akcja. Ostatnia akcja, tak, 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 dawaj, dawaj. Dawaj. No i De Ligt, kurde, no. No nic, no G G. W statystykach dziesięć do pięciu w strzałach, no trochę byłem dominowany. Ale fajny draft, bardzo przyjemny, na pewno bohaterem Solanki, bo to, co on robi w tym odcinku, to jest naprawdę <laughs> niesamowite. No z paczek raczej będzie totalne gówno. Aktualnie są do trafienia jeszcze karty P T G, jeśli cokolwiek trafię. Ale nie sądzę, że coś trafię. W pierwszej paczce będzie Argentyna, bramkarz, to będzie Martinez chyba. Nie, to nie będzie Martinez. I ostatnia paczka, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie. Taki luźny drafcik, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. W ostatniej paczce oczywiście będzie totalne gówno, to będzie e, Christensen. Tak. Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego oglądania finałów. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.